Przyjechałem, zakładałem u tego niepełnosprawnego Ginoleona i przyjechałem 15 po siódmej. Szybko mi się jeść tam chciało, to nie wziąłem nawet dokumentów, niczego, wszystko zostawiałem, a dokumenty zawsze brałem i tego. No i poszedłem do mieszkania, zrobiłem sobie jeść tego i spokojnie się położyłem, oglądałem telewizję i tak gdzieś za 15 trzecia taka łuna się pokazała, obudziła mnie bez kuchni, bez okna. Ja wyskoczyłem i patrzę, garaż się pali. Momentalnie na 112 dzwoniłem. Zadzwonię na 112 i potem straż przyjechała po 25 minut i to wszystko.
Proszę powiedzieć, co tam w środku się znajdowało, co pan stracił.
O, giętarkę, boszówki 5 miałem, boszówki tego, dutownice, spawarki, no narzędzia wszystkie, no na około gdzieś 50 tysięcy samych narzędzi miałem, co rzeźbiłem, dutownicę miałem, co rzeźbiłem, dachy robiłem, to wszystko z tego ja pod klucz robiłem, to wszystkie maszyny co miałem, to kompletnie wszystko.
Teraz rozumiem, że no jest pan na zero czy pod kreską nawet, tak? Z tego powodu.
No jestem pod kreską, no nie mam nawet ten, musiałem tego wziąć i tego, kupić kielnię, bo tutaj nawet bez rączki nie miałem kielni, na razie robię u siostry tam, bo nawet nie ma człowiek, że musiał się czymś zająć, bo normalnie nie mam czym robić, to mam kielnię tylko i hebel kupiła mi siostra i tak tynkuję i muszę się czymś zająć, bo mi do głowy dostał.
Czy jakieś odszkodowanie wchodzi w grę, czy nic takiego no, nie będzie tutaj?
Na razie wszystko czekamy. Nie wiem nic, bo auto nie było, nie wie się, że zapaliło się od busa, gdzieś się tam zwarcie w busie zrobiło z tego. A musiałbym mieć ten autokasko opłacone przy busie. Przy starym tym busie to się nikt nie opłaca autokasko, bo płaci autokasko to jest dużo pieniędzy.
Proszę powiedzieć, no czym tak w ogóle na co dzień się pan zajmuje właśnie i jak wygląda pana praca tutaj?
No muruję, muruję, tynkuję, robię te wywiązki, dachy robię, płytki kładę, szpachluję. Gdzie mam robotę, tak robię.
Ile potrzeba pieniędzy, aby pan stanął na nogi?
Około 30 tysięcy, żebym chociaż stanął trochę, nie?
Proszę powiedzieć o tej swojej działalności takiej, że pan pomagał różnym ludziom, jak to wyglądało.
No jeżdżę i pomagam, tak jak tutaj jeżdżę, to zadzwonią, to im się kran zepsuje, to nie do hydrauliki, do tego jeżdżę niepełnosprawnym, to pomagam i z tego za to nie biorę pieniędzy, nic. Kompletnie im pomagam po prostu z tego, to nieraz mi tam przyjdzie To sprawnych pomoże tu posprzątać z tego i ja tym od nich pieniędzy nie biorę, normalnie im pomagam. Nie chodzi mi o pieniądze, jakby ktoś miał jakieś materiały, obojętnie jakie, z tego, żebym mógł odbudować sobie dom, tego nie dom, tylko garaż, to bym prosił, bo pieniądze to ja sobie i tak wszystko zrobię, tylko o materiały chodzi.
Pan Jurek, garaż, który wybudował, to było jego, że tak powiem, miejsce pracy. On w tym garażu miał wszelkie narzędzia. On jest znany, lubiany tutaj w okolicy, bo jak tak zwana złota rączka, jak to się na wsi mówi. Umie zrobić i stolarkę, umie robić i blacharkę, że tak powiem, dekarstwo, przepraszam. No i muruje przede wszystkim, od murowania jest znany, bo nie jeden tutaj łazienkę zrobił, czy tam jakąś altanę, to zawsze wszyscy tu tam jakieś schody, to do pana Jurka. I dzisiaj chcemy chętnie tutaj panu Jurkowi wspomóc, także zachęcam, szanowni państwo, na portalu zrzutka.pl jest założona zbiórka dla pana Jurka na kwotę 30 tysięcy, także wszystkich darczyńców zachęcam do tego, żeby wsparli tą zbiórkę.